Witajcie, drodzy widzowie, w przestrzeni, gdzie prawda, choć bywa bolesna, staje się kluczem do wolności. Dziś zanurkujemy głęboko w temat, który dotyka wielu z nas, często w najbardziej intymny sposób. Porozmawiamy o ludziach, którzy nie grają według tych samych reguł, co my. I nie chodzi tu o zwykłe różnice charakterów czy odmienne doświadczenia. To coś znacznie bardziej fundamentalnego, to kwestia sposobu, w jaki postrzegają świat, jak funkcjonuje ich wewnętrzny system, co kształtuje ich pojmowanie moralności i własnej tożsamości. Większość z nas wchodzi w relacje, czy to miłosne, rodzinne czy zawodowe, z założeniem, że podstawowa ludzka godność opiera się na wzajemności, że empatia nie jest ulicą jednokierunkową, że przeprosiny świadczą o skrusze i chęci rozwoju, a komunikacja prowadzi do wzajemnego zrozumienia. Ale kiedy masz do czynienia z narcyzem, te założenia nie tylko się rozpadają, roztrzaskują się w drobny pył. Nie możesz oczekiwać, że emocjonalną logiką przejrzysz kogoś, kto jest zaprogramowany nie na budowanie więzi, lecz na kontrolę i eksploatację. To tak, jakbyś próbował nawigować kompasem w labiryncie luster. Kręcisz się w kółko, tracisz orientację i w końcu zaczynasz wątpić w siebie. I właśnie to jest ich cel. Nie dominacja poprzez siłę, lecz poprzez zamęt. Nie otwarta przemoc, lecz perfidne naśladownictwo. Narcyzi udają, że są przyzwoici, empatyczni i godni zaufania, tylko po to, by później wykorzystać to zaufanie przeciwko tobie. Poświęcają czas, kawałek po kawałku wkraczają w twoje życie, uważnie cię obserwują, rozpoznają twoje potrzeby i słabości. I podczas gdy ty próbujesz się odnaleźć, oni zaczynają zmieniać zasady gry. Najgroźniejsze jest to, że często nawet nie zauważasz, co się dzieje. Dopiero gdy jest prawie za późno, gdy przestajesz rozpoznawać siebie w lustrze, dociera do ciebie, że coś poszło potwornie nie tak. Dlatego dziś nie będziemy owijać w bawełnę. Nazwiemy te taktyki po imieniu, ujawnimy schematy. Nie po to, by siać nienawiść, lecz by wnieść jasność, by pomóc ci przetrwać. I zaczniemy od dokładnie tego, co wielu pomija. Numer 1. Gdy obca logika udaje ludzką wrażliwość. To, co na pierwszy rzut oka wydaje się rozsądkiem, przy bliższym poznaniu okazuje się wyrafinowaną imitacją, fasadą, za którą kryje się jedynie udawanie ludzkich emocji. Dyskutowanie z narcyzem to nie komunikacja na równi. Choć zewnętrznie wyglądają jak każdy inny, biologicznie bez wątpienia są częścią gatunku ludzkiego, to na poziomie psychicznym i duchowym coś wydaje się być fundamentalnie inne. To tak, jakby pochodzili z innego świata, jakby ktoś wyjaśnił im ludzkie życie, ale pominął akurat te rozdziały, które dotyczą skruchy, autorefleksji i prawdziwego współczucia. I właśnie w tym tkwi haczyk. Wierzysz, że masz do czynienia z kimś, kto czuje, myśli i działa tak jak ty.
Z kimś, kto zna ból, odczuwa winę i rozumie miłość. Ale tam, gdzie ty szukasz więzi, oni widzą tylko okazję. Gdzie ty odczuwasz współczucie, oni wyczuwają słabość. I tam, gdzie okazujesz hojność, oni uderzają. Nie z czystej złośliwości, lecz z wewnętrznej pustki. To nie jest świadome zło w sensie filmowego złoczyńcy, lecz głębokie egzystencjalne wacum, które jest prowizorycznie wypełniane maskami, rolami i naśladowanymi fragmentami osobowości poprzednich ofiar. To, co wydaje się wrażliwością, często jest niczym więcej niż wyćwiczoną grą. Łzy, które wylewają, płyną tylko pod obserwacją. Wyznania, które składają, nie są oznaką skruchy, lecz taktycznie wykorzystywanymi narzędziami do utrzymania kontroli. A kiedy zakładasz, że myślą tak jak ty, otwierasz nie tylko swoje serce, ale podajesz im klucz do swojej najgłębszej istoty. Wtedy stajesz się nie tylko wrażliwy, stajesz się ofiarą. Carl Gustav Jung powiedział kiedyś, że najstraszniejsze jest pełne przyjęcie samego siebie. Narcyz nie jest do tego zdolny. Zamiast skonfrontować się ze sobą, gubi się w rolach, odwraca uwagę, manipuluje, kontroluje. Całe jego istnienie to jedno wielkie przedstawienie, spektakl, który działa tylko wtedy, gdy ktoś patrzy i reaguje. I tak przychodzisz z nadzieją na prawdziwą wymianę, a nagle znajdujesz się w monologu prowadzonym przed lustrem, w którym odbija się tylko twoje własne odbicie. Jedyna skuteczna obrona – bezwzględna jasność. Bez goryczy, bez cynizmu, lecz trzeźwe, bezkompromisowe zrozumienie. Nie masz do czynienia z człowiekiem w jego pełni, lecz z projekcją, rolą, która jest dopracowana w najmniejszym szczególe, aby zabrać od ciebie to, czego sami nie posiadają: tożsamość, uczucia, głębie. Gdy tylko to zrozumiesz, wszystko się zmienia. Nagle pojmujesz, że twoje zasady nie obowiązują, że współczucie jest bezcelowe, bo trafia w pustkę. I w momencie, gdy przejrzysz to przedstawienie, być może stracisz iluzję, ale odzyskasz coś znacznie ważniejszego – siebie. Numer 2. Czarna dziura komunikacji, gdy cisza staje się bronią. Cisza potrafi leczyć. Może stworzyć przestrzeń do refleksji, do spokoju. Ale w rękach narcyza cisza zamienia się w ostro naostrzone narzędzie, używane z precyzją i wyrachowaniem. To, co początkowo wydaje się wycofaniem, w rzeczywistości jest atakiem. Nie otwartym uderzeniem, lecz psychologicznym szachowym ruchem, który podkopuje twoje nerwy. I właśnie dlatego, że dzieje się to bezgłośnie, jest tak niszczycielskie, zwracasz się do nich być może z niepewnością, z pragnieniem wyjaśnienia lub pojednania. Masz nadzieję na rozmowę, na odpowiedź, na znak, bo w zdrowych relacjach to jest oczywiste. Ludzie słuchają się nawzajem, reagują, wyjaśniają, spotykają się. Ale narcyzi nie są zainteresowani prawdziwą więzią. Dla nich komunikacja nie jest mostem, lecz sceną. A kiedy zaciągają kurtynę, kiedy odmawiają dialogu, dla ciebie zaczyna się stan psychicznego zagrożenia.
Wysyłasz wiadomość, brak reakcji. Kontaktujesz się ponownie, znowu cisza. I podczas gdy ty wewnętrznie stajesz się coraz bardziej niespokojny, podczas gdy sprawdzasz telefon, odświeżasz e-maile i kwestionujesz swoje słowa, narcyz siedzi w roli widza i czerpie przyjemność z przedstawienia. Każda niepewność, która się w tobie rozprzestrzenia, każda myśl typu co zrobiłem źle, czy jestem zbyt wymagający, czy w ogóle jestem wart, by mnie słuchano? To wszystko jest częścią ich gry. Ta cisza nie jest pustą przestrzenią, lecz aktem kontroli. To demonstracyjna nieobecność, bezgłośne panowanie nad twoim systemem nerwowym. I często kończy się dopiero wtedy, gdy przekraczasz swoje granice i wychodzisz im naprzeciw, umniejszasz się, poświęcasz swoją godność, tylko po to, by ponownie otrzymać znak życia. W tym momencie odczuwają swoją władzę, nie dlatego, że coś powiedzieli, lecz dlatego, że ty zareagowałeś. To zachowanie nigdy nie jest przypadkowe. Jest wyrachowane, jest taktyką. To emocjonalny szantaż poprzez brak działania. Kiedy narcyz milczy, to nie dlatego, że chce się uspokoić lub zastanowić, lecz dlatego, że doskonale wie, jak niszcząca może być cisza. Dla niego nie jest to stan neutralny, to ukryte okrucieństwo, które powoli, ale celowo wyprowadza cię z równowagi. I właśnie dlatego tak ważne jest, aby nie nagradzać tej ciszy swoją uwagą. Nie krzycz w pustkę, nie tańcz dla ich uznania. Zrozum zamiast tego, co naprawdę się dzieje. Nie dostajesz ciszy, dostajesz zaproszenie do rezygnacji z siebie, a ty masz pełne prawo tego zaproszenia nie przyjąć. Bo ten, kto milczy, by cię ukarać, mimo wszystko mówi, tyle że poprzez nadużycie władzy. A ty? Ty możesz nauczyć się nie słuchać już. Nie z obojętności, lecz z szacunku do samego siebie. Cisza nie musi być lustrem twojej niedoskonałości. Może być także lustrem ich braku człowieczeństwa. A gdy to rozpoznasz, ich cisza nagle stanie się bezsilna, a ty znów wolny. Prowadzący. Zanim jednak zagłębimy się w kolejne, równie ważne aspekty, pozwólcie, że podzielę się z wami pewną myślą. Nasz skromny zespół, który tworzy dla was te materiały, marzy o osiągnięciu magicznej liczby 1000 subskrybentów. W przeciwieństwie do wielu innych twórców, nie prosimy o żadne wsparcie finansowe ani o wpłaty. Naszym największym pragnieniem jest wasze proste, ale dla nas niezwykle cenne wsparcie poprzez subskrypcję kanału. Dla was to zaledwie jedno kliknięcie, gest, który nic nie kosztuje, a dla nas oznacza ogromny krok naprzód, motywację do dalszej pracy i sygnał, że to, co robimy, ma sens i jest dla was wartościowe. Pomóżmy tej społeczności rosnąć razem, budując przestrzeń pełną zrozumienia i wsparcia. Dziękujemy wam z góry za ten drobny, a zarazem wielki gest. Cieszcie się dalszą częścią materiału. Numer 3. Gdy granice to tylko sugestie, a twoje nie staje się polem bitwy. Dla narcyza granice nie są oznaką wzajemnego szacunku. Są jedynie przeszkodami, które należy pokonać. Nie, nie ma dla nich znaczenia wyraźnego stopu, lecz brzmi jak spróbuj jeszcze raz, tylko lepiej.
Właśnie w tym tkwi niszczycielska zasada ich sposobu myślenia. Podczas gdy ty wypowiadasz swoje nie z wewnętrznego przekonania, jako wyraz szacunku do siebie, swojej osobistej przestrzeni, swojej wartości, narcyz interpretuje to jako zaproszenie do kolejnego ruchu w grze. W ich świecie szacunek nie istnieje jako podstawowa postawa, lecz jako środek taktyczny, używany tylko wtedy, gdy służy manipulacji. Granice, które stawiasz, nie rozumieją jako linii, której nie wolno przekraczać, lecz jako słaby punkt w murze, który ustąpi pod odpowiednim naciskiem. Twoich potrzeb nie traktują jako rzeczywistości, którą należy uszanować, lecz jako zagadkę do rozwiązania, jako tymczasowe opóźnienie, a nie jako nienaruszalny fakt. Każde twoje wahanie, każda rozważna decyzja, każde uprzejme wyjaśnienie wykorzystują jako dźwignię. I gdy tylko po trzeciej, piątej czy dziesiątej próbie choć trochę się otworzysz, nie traktują tego jako twojego ustępstwa, lecz jako swoje zwycięstwo. Co więcej, nazywają to miłością, nazywają to wytrwałością, nazywają to prawdziwym oddaniem. A to nic z tych rzeczy. To nie jest dowód głębokiej więzi, lecz rezultat psychologicznej erozji, celowego wpływu i subtelnego nacisku, przebranego za pasję. Szczególnie tragiczne staje się to dla ludzi empatycznych. Im więcej czujesz, im bardziej chcesz zrozumieć, tym bardziej stajesz się podatny na ten rodzaj przekraczania granic, ponieważ twoje pragnienie bycia fair, nie ranienia, prawidłowego rozwiązania sytuacji staje się twoją słabością. Zaczynasz kwestionować własne decyzje, ustępujesz, bo nie chcesz wydawać się zimny, bo czujesz, że jesteś zbyt surowy. Ale w rzeczywistości stanowczość nie jest aktem surowości, lecz oznaką wewnętrznej jasności i właśnie ta jasność głęboko irytuje narcyzów. Pozbawia ich gruntu pod nogami, bo mogą działać tylko tam, gdzie panuje wątpliwość, gdzie jest niejasność, gdzie istnieje pole do gry. W momencie, gdy nie tylko mówisz nie, ale także z konsekwencją i spokojem podtrzymujesz to nie, bez przepraszania, bez usprawiedliwiania się, bez tracenia siebie, coś w ich systemie pęka, bo wysyłasz sygnał, którego nie potrafią przetworzyć, że twoje wnętrze nie podlega negocjacjom, że ani twój czas, ani twoja energia, twoje ciało, ani twoje myślenie nie są przedmiotami, o które można się targować. Deklarujesz, nie głośno, ale jednoznacznie, że nie jesteś towarem, nie jesteś placem zabaw, nie jesteś projektem. I właśnie ta deklaracja czyni cię nieatakowalnym. Przemienia cię w kogoś, kto nie jest już podatny na formowanie, nie jest już manipulowalny, nie jest już uwodzony fałszywą bliskością czy fałszywymi obietnicami. W tobie rodzi się siła, która nie potrzebuje głośnych słów, lecz działa poprzez postawę. Narcyz intuicyjnie rozpoznaje tę siłę i boi się jej, ponieważ kończy grę, zanim ta na dobre się zaczęła, bo tam, gdzie nie jest możliwa kontrola, tam nie ma dla nich nic do zdobycia. Dlatego twoje nie to coś więcej niż słowo. To oświadczenie to kamień graniczny twojego ja, który nieugięcie wbijać w ziemię, a kto próbuje go przesunąć, ujawnia tym samym tylko, że nigdy nie zasłużył na twoje nie, a tym bardziej na twoją bliskość.
Numer 4. Gdy zasady obowiązują tylko innych. Narcystyczne lekceważenie autorytetu. To złudne przekonanie, że prawa, decyzje sądowe czy umowy mają taką samą wartość dla każdego, nawet dla osób manipulujących. Zakłada się, że jasne wytyczne, takie jak orzeczenie o opiece nad dziećmi, tymczasowy nakaz zbliżania się czy podpisana umowa, wzbudzą przynajmniej pewien szacunek. Ale właśnie tutaj zaczyna się oszustwo, jeśli chodzi o narcyzów. Oni traktują zasady nie jako wiążącą strukturę, lecz jako niewiążącą rekomendację. Coś, co ma zastosowanie dla innych, ale nie dla nich samych. W ich własnym świecie są centrum. Panują nad sobą, są nietykalni i wyniośli, oderwani od wszelkiej zewnętrznej władzy. Kiedy sąd orzeka, że mają trzymać się z daleka, nie szukają dystansu, lecz luki. Kiedy plan kontaktów mówi wtorek o 9:00, oni pojawiają się butnie o 11:00, jako dowód swojej wyższości. A gdy się ich konfrontuje, spotykają cię tym rozbrajającym uśmiechem, który nie wyraża radości, lecz drwinę. Dla nich granica prawna nie jest przestrzenią ochronną, lecz przeszkodą, którą należy ominąć. Nie postrzegają siebie jako części systemu, lecz jako wyjątek od niego. Prawa są dla innych, dla słabych, zwykłych, tych, którzy się podporządkowują. Ta postawa jest nie tylko lekceważąca, jest niebezpieczna, bo kto lekceważy zewnętrzne zasady, żyje wyłącznie według własnej woli, a ta nie zna ograniczeń. W tym momencie zaczyna się prawdziwe zagrożenie, skala kontroli, której nie da się już regulować przez zewnętrzne instytucje. Narcyz uznaje tylko te zasady, które sam ustala, a te są zmienne w zależności od tego, co mu akurat pasuje. Dlatego nie wystarczy polegać na oficjalnych dokumentach. Potrzeba czegoś więcej niż prawna jasność. Potrzeba siły egzekwowania, czujności, a przede wszystkim gotowości do pożegnania się z nadzieją, że na wyroku się skończy. Narcyz nie podporządkuje się tylko dlatego, że jest to teraz oficjalnie ustalone. Dostosuje się tylko wtedy, gdy nie będzie już żadnej alternatywy, gdy każda droga ucieczki będzie zamknięta, a nawet wtedy wykorzysta każdą okazję, aby podważyć system. Dlatego umowy muszą być wodoszczelne, konkretne, kompletne i z jasnymi konsekwencjami. Bez miejsca na interpretację, bez otwartego okna, bez przestrzeni na sztuczki, bo nawet minimalny promyk światła wystarczy im, by się prześlizgnąć i podważyć całą strukturę. A kiedy ich konfrontujesz, kiedy konfrontujesz ich z ich zachowaniem, reagują nie z poczuciem winy, lecz z oburzeniem. Odgrywają rolę niezrozumianego, niesłusznie oskarżonego. Jak śmiesz oczekiwać od nich, by przestrzegali zasad stworzonych dla zwykłych ludzi? W ich oczach to obraza, bo przecież nie są jak inni. Właśnie ten sposób myślenia czyni ich niebezpiecznymi. Przekonanie, że stoją ponad prawem, ponad moralnością, ponad wszelką miarą, która obowiązuje resztę świata. Dlatego tak kluczowe jest, aby nie dać się uśpić dokumentom. Ochrona nie leży w papierze, lecz w konsekwencji, z jaką się go broni. Liczy się jasna, nieugięta postawa, determinacja, by nie dawać drugiej szansy tam, gdzie już panowało lekceważenie, bo kto traktuje prawo jak piłkę do gry, wykorzysta każdą lukę, aż nie zostanie nic, co cię chroni.
I właśnie dlatego nie dawaj im ani milimetra, żadnych negocjacji, żadnych interpretacji, żadnej tolerancji dla nadużycia władzy. Tylko tak pozostaniesz wolny, tylko tak pozostaniesz bezpieczny. Numer 5. Gaslighting w ratach. Sabotaż w maleńkich, zatrutych dawkach. Rzadko kiedy to wielka zdrada niszczy człowieka. Znacznie częściej jest to powolne, podstępne rozpadanie się własnej rzeczywistości. Zaginiony klucz, portfel, który nie leży tam, gdzie go położyłeś, przedmiot, który na pewno zostawiłeś na kuchennym stole, teraz jakby zapadł się pod ziemię. A potem to spojrzenie przekrzywione z uśmiechem zbyt pustym, by był prawdziwy. Na pewno tylko gdzieś go zgubiłeś. Zaczynasz wątpić, szukasz ponownie, sprawdzasz wszystko po raz trzeci i nagle to jest znowu tam, dokładnie w miejscu, w którym wcześniej na pewno tego nie było. Ale szkoda już została wyrządzona. Zaczynasz nie tylko nie ufać swojej pamięci, ale także własnemu rozumowi. I właśnie to jest cel. Nie przypadek, lecz kalkulacja. To celowa, precyzyjnie dostrojona manipulacja, tak niepozorna, że początkowo prawie niezauważalna, ale w swojej kumulacji wywiera dewastujący efekt. To, co postrzegasz jako zamieszanie, w rzeczywistości jest taktyką. Niegłośny atak cię niszczy, lecz podstępna trucizna, która rozmiękcza cię wewnętrznie. Narcyz nie musi na ciebie krzyczeć ani otwarcie atakować. Wystarczy, że zaczniesz nie ufać własnym zmysłom, bo kiedy nie wiesz już, co jest prawdą, a co nie, twój wewnętrzny kompas przestaje działać. I w momencie, gdy tracisz orientację, każdy kierunek, który ci zostanie wskazany, staje się jedynym, który jeszcze potrafisz rozpoznać. Hannah Arendt napisała kiedyś, że większość zła popełniają ludzie, którzy nigdy świadomie nie zdecydowali się na dobro lub zło. Ale narcyz podejmuje te decyzje ciągle i to w niezliczonych małych, celowo szkodliwych działaniach. Nie z zamiarem zniszczenia cię jednym uderzeniem, lecz po to, by krok po kroku wprawiać cię w wątpliwości, aż sam się podkopiesz. Właśnie w tym tkwi istota gaslightingu. Nie eksplozja, lecz subtelne, cykliczne zniekształcanie rzeczywistości. Atak, który nie jest skierowany przeciwko twojemu ciału, lecz przeciwko twojemu poczuciu prawdy. I jeśli nie rozpoznasz, że to jest celowe, uwierzysz, że załamanie twojej percepcji pochodzi od ciebie samego, a to jest najbardziej perfidne zwycięstwo sprawcy. Numer 6. Karuzela kontroli. Jak powtarzalność staje się pułapką. Kiedy narcyz cię opuszcza, rzadko robi to po cichu. Odejdzie jest wyreżyserowane, zimne, z ostatecznością, która wprawia cię w szok i myślisz, że to koniec. Ale w rzeczywistości narcystycznej dynamiki koniec oznacza tylko jedno. Zaczyna się nowa runda, ponieważ narcystyczne nadużycie nie przebiega liniowo. To spirala. Opuszczenie nie jest prawdziwym pożegnaniem, lecz celowym resetem. I oni zawsze wracają, zawsze. Ale nie dlatego, że żałują, lecz dlatego, że chcą sprawdzić. Czy coś się zmieniło? Czy drzwi są nadal otwarte? Czy twoja dusza jest nadal miękka, twoje serce nadal podatne na formowanie? Kiedy pojawiają się ponownie, robią to w zmienionej wersji, delikatniejsi, bardziej refleksyjni, jakby zostali oczyszczeni.
Słowa brzmią jak zapamiętane na pamięć. Byłaś, byłeś najlepszą rzeczą, jaka mi się kiedykolwiek przydarzyła. A w tobie, w zranionej części, rośnie pragnienie, by uwierzyć, że tym razem wszystko będzie inaczej. Ale to, co wraca, to nie miłość. To przynęta. Schemat jest planem. Idealizacja, dewaluacja, odrzucenie, a potem krążenie jak cień w twoim życiu, aż ponownie staniesz się słaby. Ich powrót nie ma nic wspólnego z tęsknotą, lecz z potrzebą kontroli, dostępu do twojej energii, twojej uwagi, twojego bólu. Jeśli ponownie otworzysz drzwi, dostają dokładnie to, czego szukają. Emocjonalne zasilanie. Dają ci krople uczucia, wystarczająco dużo, by uśpić twoje przeczucia, a potem znikają znowu. I zostaje tylko wewnętrzne pobojowisko. Jesteś bardziej zdezorientowany niż wcześniej, bardziej straumatyzowany, bardziej pusty. Ten cykl staje się rzeczywistością, a każde ponowne spotkanie wydaje się przeznaczeniem. A to nic więcej niż powtarzająca się gra, która wygląda jak przeznaczenie. Siła leży w rozpoznaniu. Przejrzenie schematów to pierwszy krok do wyzwolenia, bo w tym tkwi ich słabość. Działają tylko w powtarzalności. Jeśli jednak rozpoznasz ten schemat i zaczniesz przerywać cykl, stracisz swoją rolę w ich grze, a tym samym oni stracą swoją władzę. Narcyz rozwija się w powtarzalności, ale twoje zwycięstwo polega na rozpoczęciu przerywania tego procesu, świadomego opuszczenia go. W momencie, gdy przejrzysz mechanikę, stajesz się niekontrolowany. Zabierasz im scenę, a wtedy gra się kończy. Numer 7. Gdy współczucie staje się bronią, jak narcyzi wykorzystują twoje człowieczeństwo przeciwko tobie. Empatia. Ta głęboka zdolność do odczuwania bólu, nawiązywania więzi, udzielania przebaczenia jest jedną z najszlachetniejszych cech ludzkiego bytu. Jest źródłem współczucia, podstawą każdej funkcjonującej społeczności, cichym powodem, dla którego wznosimy się ponad samych siebie, by pomagać innym. Ale w rękach narcyza ten dar staje się instrumentem kontroli. Oni rozpoznają twoje serce, twoje uczucia, twoje słabości i bardzo uważnie cię obserwują. Czytają między wierszami twoich słów, analizują twoje reakcje, pamiętają twoje lęki i nadzieje. I doskonale wiedzą, kiedy mogą cię uderzyć najmocniej, gdy jesteś najsilniejszy, w momencie twojej decyzji o odejściu. Być może już wewnętrznie się pożegnałeś, uknułeś plan, wtajemniczyłeś przyjaciół, a może nawet zacząłeś emocjonalnie się odrywać. I wtedy to się dzieje, załamanie. Nagle stoją przed tobą, płacząc, kruchy, chorzy, zdesperowani, a przynajmniej tak udają. Ich słowa brzmią jak z gotowego scenariusza. Jesteś wszystkim, co mam. Jeśli odejdziesz, nic mi nie zostanie. A ty, ze swoim otwartym sercem, ze swoją historią pomagania, ze swoim pragnieniem, by nikogo nie ranić, zaczynasz się wahać. Zatrzymujesz się, zastanawiasz, zostajesz. I w tej jednej chwili z wolności rodzi się niewola. Nie tylko wracasz, zamykasz za sobą drzwi i wyrzucasz klucz.
I co przerażające, to nie przymus, lecz współczucie cię zatrzymało. Twoja największa siła została obrócona przeciwko tobie. To nie jest tylko manipulacja, to nadużycie świętości. I właśnie to czyni ją tak niszczycielską. Prawdziwe przestępstwo nie polega na bólu, który ci zadają, lecz na tym, że zmuszają cię do współudziału w nim. Wierzysz, że pomagasz, ale w rzeczywistości jesteś wykorzystywany. I właśnie tutaj przebiega niewidzialna granica między miłością a wykorzystaniem. Pamiętaj, by strzec swojego serca z całą starannością, bo z niego wypływa życie. To jest sedno. Tak, pozostań współczujący, ale sej nie ślepy. Nie każdy, kto płacze, pragnie uzdrowienia. Niektórzy chcą tylko dostępu do twojego wnętrza, do twojej energii, do twojej duszy, a to, czego szukają, to nie bliskość, lecz wpływ. Dlatego twoja empatia nigdy nie może być ceną za twój wewnętrzny spokój. Nie musisz być lepszy od narcyza, aby przetrwać. Nie musisz być sprytniejszy, szybszy ani bardziej wyrafinowany. Czego potrzebujesz, to jasności, bezprecedensowej jasności co do tego, co jest rzeczywiste, kim jesteś i czego już nie będziesz tolerować. Bo w końcu nie chodzi już tylko o nich, chodzi o ciebie, o decyzję, czy nadal będziesz angażować się w emocjonalne negocjacje z ludźmi, którzy traktują twoje przebaczenie jako coś oczywistego, czy też w końcu zadeklarujesz: mój spokój nie jest ofiarą, którą składam za twoją niedojrzałość. I w momencie, gdy wytyczysz tę linię, jasno, niezachwianie, bezkompromisowo, zaczyna się przemiana. Nie wpadają w panikę, bo ich ranisz, lecz dlatego, że nagle tracą dostęp. Dostęp do twojego czasu, twojego umysłu, twojego serca. I to jest prawdziwa walka, nie otwarta wojna, lecz cicha, wewnętrzna. Święty konflikt, w którym wygrywasz, gdy tylko przestaniesz pytać, dlaczego oni tacy są, a zaczniesz pytać, dlaczego ja tu jeszcze jestem. To pytanie zmienia wszystko. To klucz, to początek prawdziwego samoupełnomocnienia. Prowadzący. Zanim się pożegnamy, mam dla Was jeszcze trzy krótkie, ale niezwykle ważne wskazówki, które pomogą Wam w codziennym radzeniu sobie z wyzwaniami, jakie stawiają przed nami skomplikowane relacje. Wskazówka 1. Ustanów nienegocjowalne granice. Pamiętaj, że Twoje nie to fundament Twojej wartości. Kiedy narcyz próbuje go podważyć, nie wchodź w dyskusję. Powtórz swoje stanowisko spokojnie, ale stanowczo. Nie tłumacz się, nie usprawiedliwiaj. Twoje granice są nienaruszalne i nie podlegają negocjacjom. To jest Twoja przestrzeń bezpieczeństwa, której nikt nie ma prawa naruszyć. To buduje silną karmę wokół Twojej osoby, odstraszając tych, którzy chcą czerpać z Twojej energii bez wzajemności. Wskazówka 2. Zaufaj swojej intuicji, nie ich słowom. W sytuacjach z narcyzem Twoja intuicja jest Twoim najlepszym sprzymierzeńcem. Jeśli coś wydaje się nie tak, jeśli czujesz wewnętrzny niepokój, nie ignoruj tego. Narcyzi są mistrzami słów, ale ich czyny często mówią zupełnie co innego. Skup się na wzorcach zachowań, a nie na chwilowych obietnicach czy udawanych emocjach. Twoja wewnętrzna mądrość pomoże ci rozpoznać prawdziwe intencje, zanim ich manipulacje zaczną wpływać na twoją karmę.
Wskazówka 3. Ogranicz kontakt do absolutnego minimum. Dla własnego dobra, jeśli to możliwe, zredukuj kontakt z narcyzem do niezbędnego minimum, zwłaszcza jeśli masz z nim do czynienia zawodowo lub rodzinnie. Im mniej masz z nimi interakcji, tym mniej masz okazji do manipulacji i emocjonalnego wyczerpania. Skup się na faktach, unikaj emocjonalnych dyskusji. To chroni twoją energię i pozwala ci budować pozytywną karmę dla siebie, zamiast karmić cudze ego. Prowadzący. Jeśli te słowa dotknęły cię, jeśli poczułeś w sobie coś prawdziwego, co się w tobie budzi, nie wracaj do ciszy. Mów, dziel się, komentuj, subskrybuj lub obejrzyj inny film na tym kanale. Nie jesteś sam. Istnieją słowa na to, czego doświadczyłeś, istnieje znaczenie, istnieje wyjście, a jeśli jesteś gotów, istnieje wolność. Idźmy tą drogą razem, krok po kroku, prawda za prawdą. Do zobaczenia w kolejnym materiale.